Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich. Jesteśmy na zawodach strzeleckich. Właśnie będzie strzelał. Kto strzela?
Ma, e, młodszy marynarz Bartek.
Do, be do beczek strzela, do beczek, tam beczka jeszcze. No, marynarz strzela, wali. Dobra, następny proszę. Dobra, następny proszę, no. Kto strzela teraz? Niech się zamelduje. Do kamery.
Pomieczyński.
Mat Pomieczyński strzela do beczki, no. No beczki, beczki tam na razie całe są. No, a teraz ja spróbuję. Z, z, z żołnierzu weźcie, tylko tego nie, tego nie dotykać, tylko tą ręką. Do, dobra, dobra, tak jest, o. I tu patrzcie.
Gra się.
Teraz ja spróbuję.
O, admirale ognia!
A, a, proszę. Druga beczka, trzecia beczka. No okej. Gotowe.
Bingo, admirale.
Dobrze jest. Także dziękuję żołnierzu.
Ku chwale służby.
O. W porządku. Tutaj mamy sprzęt militarny. Tu nawet lance są. Księżyc, proszę bardzo. Co to za broń jest, panie, panie?
To jest buńczuk.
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 I co się tym robiło, z tym buńczukiem?
To była coś w rodzaju pucharu, forma nagrody.
Aha.
Buńczuki były przechodnie.
A czemu te hermy takie porowate są?
O, to jest polski patent.
Na co to?
To jest yy, tak zwana salamandra. Kamu, kam, kamuflaż.
Salamandra. Aha.
Farba malowana, yy, matowa farba, a yy, te ziarka to są okruchy korka.
Piasek. Korka.
Korka.
I co to dawało?
Nie dawało refleksów świetlnych, odbicia świetlnych.
A, nie odbijał się, się nie było widać z daleka.
Tak.
O to chodziło.
Lepszy kamuflaż.
A siodło?
Kolba kawaleryjska wzór trzydzieści sześć, stroczona kompletnie.
No i mamy szable też. O! Weźmy to szable. O! Hej, szable w dłoń. Proszę.
Nie masz pana nad łana, a nad lanem nie masz broni.
No ja też mam szable. No także pełen rynsztunek ułana to szabla i włócznia.
Lat.
Lanca. Lanca, przepraszam. Lancerzy byli. No. Także tak wyglądał ułan. Bardzo dobrze. No. A tu cały czas trwają zawody strzeleckie. Już wszyscy są tutaj. Tu pojawiła się jakiś nowy rodzaj. A co to? A to lorneta.
I zegarek zaczęła trochę do tyłu.
Co to za urządzenie te obrotowe?
A ja wiem.
Jak to się nazywa?
Dalmierz.
Dalmierz. O, marynarz wiedział. No i bardzo dobrze. I daleko widać?
Nie. Tak naprawdę do e, dokładniejszego pomiaru odległości tutaj ma jeszcze specjalne łaty, żeby go skalibrować.
Ale no jak ten...
Tylko że ten trójnóg nie służy do patrzenia tak naprawdę przez niego.
No ale jak się namierzyło, to wtedy się trafiało, no o to chodziło, prawda? A pan co tu robi? Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Albo dobra, idę na razie po te.
Co pan powie?
Co ja mogę tu powiedzieć?
Co pan tu robi?
Jest, bo ja nie zgrywam jednego
Jak widać, pilnuję porządku.
W porządku. A pan w jakim stopniu?
Bosman.
Bosman, aha. I w porządku w Pucku, bo pan z Pucka.
Dokładnie.
Czyli z Pecka, jak to mówią Kaszeby. Dobra, a jak się pan przedstawi może widzą? No, funkcja to funkcja, zobowiązuje. Jak pan ma na imię?
Tadeusz.
Tadeusz. Dziękuję. Tutaj pokazuje, Ułan Polski pokazuje, jak się to walczy. Dobrze. I jak się nadziało tak na to, na to, to, to co wtedy?
Przeciw... Słucham?
Jak się nadziało takiego jeźdźca, czy co?
Lanca tutaj ma taki talerzyk. To są lance.
Ta. No niestety. Ogłoszono alarm. Nieprzyjaciel, nieprzyjacielskie samoloty nadlatują. Także tutaj wartownik poszedł zmienić wartę. No dokończmy teraz temat.
Oryginalnie lanca poniżej grotu miała taki talerzyk, ogranicznik, żeby nie, nie penetrowała ciała przeciwnika na wskroś, tylko na długość grotu wystarczyło.
Aha. Rozumiem. Tylko wystarczyło. Rozumiem. Pozbawiony był życia.
piętnaście centymetrów grota plus jeszcze prędkość konia, uderzenia lancy swoje robiło.
Wystarczyło pozbawić. To już wystarczyło. Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No jak to widać, wszystko tu jest. Na jutro zapraszamy na godzinę czternastą. Będzie rekonstrukcja, bitwa. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Z Pucka tym razem dla Was. KONTRADMIRAŁ Morskich Drużyn Strzeleckich. Dziękuję.